Jeżeli chcemy, aby z menu Start zniknęło nam uruchom, klikamy menu Start, uruchom. Tutaj wpisujemy regedit. Pojawi nam się edytor rejestru, w którym rozwijamy następujące klucze. Po kliknięciu na folder Policies otwieramy folder Explorer. Tutaj robimy nowy, wartość The World. Nadajemy nazwę. Kiedy nadamy nazwę, klikamy dwa razy w celu modyfikacji. Pole dane wartości zmieniamy z 0 na 1. Klikamy OK. Następnie zamykamy edytor rejestru. Po takiej operacji i ponownym uruchomieniu komputera z menu Start powinno nam zniknąć uruchom. Po ponownym uruchomieniu komputera sprawdzamy, czy z menu Start zniknęło uruchom. Klikamy menu Start. Jak widzimy, nie ma uruchom. Jeżeli chcemy przywrócić uruchom, klikamy Mój komputer, przechodzimy w dysk C, folder Windows. Na dole szukamy regedit. Jest tutaj taki plik. Otwieramy go, usuwamy norun, wartość the world, klikamy tak. Zamykamy edytor rejestru, zamykamy okno z Windowsem. Po tej operacji i ponownym uruchomieniu komputera uruchom będzie ponownie widoczny w naszym pasku menu Start.